Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Kapio i witam was w kolejnym podsumowaniu kolejki Fantasy Euro dwa tysiące dwadzieścia. Słuchajcie, no niestety, każdy wie, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o reprezentację Polski. Niestety zakończyła się faza grupowa i nieszczęśliwie dla nas nie udało się wyjść z grupy. Ostatni mecz ze Szwedami, no mieliśmy lekko pecha, te, te dwie poprzeczki lewego, ja, ja tego nie wyprę nigdy, nigdy z pamięci. No oczywiście strzelił te dwie bramki, robił co mógł nasz kapitan. Niestety Polska odpada z Euro dwa tysiące dwadzieścia, to już jest taka no smutna, smutna informacja, bo gdzieś te nadzieje były już wysokie po tym meczu z Hiszpanią, to, to zdecydowanie. No niestety ten niefortunny mecz ze Szwecją. Szwecja pokazała, że potrafi być mocna, że potrafi zagrać nie tylko na jeden zero i się blokować, bo naprawdę wykorzystywali błędy i to dość dobitnie. No ale Fantasy Euro cały czas trwa, faza grupowa się zakończyła, czas na fazę pucharową. jedna ósma e, finał Mistrzostw Europy już jest przed nami, a w dzisiejszym odcinku podsumu-, podsumujemy sobie, nie podsumowujemy, tylko podsumujemy sobie, podsumujemy sobie, kto był najlepszy właśnie w fazie grupowej, czyli ze wszystkich tych trzech kolejek łącznie, no i sprawdzimy sobie, kto miał najlepszą liczbę punktów właśnie w tej trzeciej kolejce. No a jeżeli chodzi o wyniki, to prezentują się następująco. Najlepszy podczas fazy grupowej był Tomek dziewięćdziesiąt dwa. Uzbierał przez całą grupę aż sto dziewięćdziesiąt sześć punktów przez ten cały group stage. E, Następnie Adrian Boss zajmuje drugie miejsce z niewielką stratą dziewięciu punktów do właśnie Tomka, sto osiemdziesiąt siedem na jego koncie. No i na najniższym stopniu, stopniu podium e, Filipku e, zajmuje trzecie miejsce z liczbą stu sześćdziesięciu sześciu punktów. No i dalej jest oczywiście ciekawiej, bo oczywiście Wunorek jest blisko trzeciego miejsca, również nie traci dużej liczby punktów. No i jeszcze Turesiu Polska górą sto pięćdziesiąt dwa punkty, sto pięćdziesiąt siedem Wunorek, także oni jeszcze będą walczyć pomiędzy sobą właśnie o trzecie miejsce. No ale zobaczymy, bo może ktoś tutaj tak ze środka tabeli, e, może wskoczy jeszcze gdzieś tam na właśnie trzecie miejsce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało właśnie po fazie e, pucharowej. Tu oczywiście punkty jeszcze można zdobywać. Na mnie tam nie patrzcie, ja tam jestem zdecydowanie już na szarym końcu. Rzadko co zmieniam, po prostu skupiam się na komentowaniu i właśnie tutaj jakby pilnowaniu tej e, całej grupy. A więc prezentuje się e, imponująco, wiadomo, będzie walka o trzecie miejsce tutaj od środka, e, tak naprawdę od szóstego miejsca jeszcze można coś tutaj ugrać, no i oczywiście o najlepsze miejsce, czyli o najlepszą nagrodę. Tutaj będzie ciekawa walka na pewno pomiędzy Tomkiem dziewięćdziesiąt dwa a Adrianem. Natomiast jeżeli chodzi o trzecią kolejkę, to prezentuje się następująco. Oczywiście dwóch naszych liderów tutaj, Tomek dziewięćdziesiąt dwa i Adrian, byli najlepsi podczas tej kolejki, ale zaskakujące jest o dziwo trzecie miejsce. No zaskakujące, no Olaf Barca bardzo dobrze trafił ze zmianami Uzbierał aż sześćdziesiąt cztery punkty w tej czwartej, w tej, przepraszam, trzeciej kolejce. Filipku troszeczkę gorzej, no i tutaj było widać taki już po prostu szedł regres, coraz mniej tych punktów, ale naprawdę Olaf bardzo pozytywnie zaskoczył podczas tej trzeciej kolejki, także gratulacje dla Ciebie. Może przez to właśnie, że zrobiłeś tak dobre zmiany, będziesz mógł jeszcze powalczyć właśnie o pulę nagród. Może jeszcze Ci się uda wskoczyć na trzecie miejsce, zobaczymy. No tutaj jak na razie, tak jak było pokazane wcześniej, no jest tutaj na razie zdecydowana przewaga, ale kto wie, jeszcze wszystko tak naprawdę może się zdarzyć, bo to euro jest naprawdę nieprzewidywalne. No i jeżeli chodzi o składy, to prezentują się następująco. Tomek wyszedł takim składem, no i to jest bardzo, bardzo ciekawy skład. Cristiano Ronaldo na napadzie, Memphis Depay na napadzie, który zagrał rewelacyjne również spotkanie, dwie asysty. Cristiano Ronaldo, bardzo ciekawy mecz z Francją, dwa do dwóch, mega przyjemnie się oglądało to spotkanie. Uzbierał właśnie te dziesięć punktów. Romelu Lukaku troszeczkę gorzej, ale bramkę zdobył, czyli te sześć punktów to minimum swoje spełnił. Również bardzo dobry mecz De Bruyne, no dużo wniósł do jakości Belgów Kevin De Bruyne, odkąd właśnie zaczął grać. Niestety Kamil Jóźwiak bardzo słaby występ w jego wykonaniu, no nie ma co się oszukiwać, no zawalił troszeczkę tę pierwszą bramkę, nie wybił tej piłki, tam nie przypilnował. Troszeczkę też szczęścia Szwedów było, że tam się odbiło od pięty Izaka, ale no niestety takie sytuacje też trzeba bronić. Również fajny mecz Dawid Alaba zachował czyste konto w meczu z Ukrainą, gdzie Ukraina tak właśnie, słuchajcie, jeszcze też drżała po meczu z Austrią, że nie wyjdą z grupy, ale się udało. Duńczycy również wyszli z grupy, wygrali aż jeden do czterech z Rosją. Ten bilans bramkowy, to zwycięstwo, wszystko spowodowało, że udało im się wyjść z grupy. Gratulacje dla nich. No i oczywiście jeszcze Alba i Denayer. No Alba kapitalne spotkanie również za, zaliczył, szesnaście punktów zdobytych, jeszcze Simon też czyste konto. No Hiszpanie przejechali się po Słowacji jak walec. Tak naprawdę no to musiało się tak skończyć. No i brawo Tomku, naprawdę jak, jak sobie pozmieniałeś ten skład, ustawiałeś sobie po, swo-, po swojemu, to naprawdę wyszedł ci kawał drużyny. No i drużyna Adriana, sześćdziesiąt dziewięć punktów w tej trzeciej kolejce. No i tutaj E, nie było trafienia tym razem z kapitanem. Gosens nie zagrał takiego dobrego spotkania. Bardzo fajnie spisał się Perisic właśnie w tym wygranym trzy do jednego meczu z, e, ze Szkocją. Bardzo fajnie wyglądał on podczas tego spotkania. E, tutaj widzę, że najwięcej punktów zrobił ci Male, który zdobył jeszcze bramkę właśnie przeciwko Rosji. Oczywiście również Memphis Depay, bardzo dobry wybór. De Bruyne, no zabrakło tutaj jeszcze punktów napastników, to na pewno. To na pewno mi zabrakło. Kai Havertz zdobył tego, zdobył tego gola, to jest najważniejsze. Bardzo mi było szkoda Węgrów, gdy zobaczyłem, jak Niemcy właśnie strzelali tę bramkę na remis dwa do dwóch.
No masakra, ale pokazali serducho, naprawdę pokazali się z dobrej strony. No i z innych pozytywnych aspektów na pewno znów Kevin De Bruyne, znowu Emerson, e, Donnarumma również. No bardzo fajne punkty, ale mówię, zabrakło tak jak trochę u Tomka, że był ten Ronaldo jeszcze do Depaya, gdzie zdobył te dziesięć punktów, no tutaj troszeczkę stracił. No i zabrakło oczywiście punktów Kimmicha też. No wiadomo, on jest taki bardziej usposobiony defensywnie, ale my wiemy z gry Bayernu, że potrafi zdobyć asystę. No tutaj niestety w tym meczu się nie udało. No i Filipku, tu byłeś trzeci, pięćdziesiąt dziewięć punktów i tutaj widzę, oj, od razu co się rzuca, dwie zerówki. Dwie zerówki się rzucają w oczy. Mason Mount e, zero punktów nie zagrał w meczu właśnie z Czeską Republiką. E, Alioski wpuścił te trzy bramki właśnie z Holandią. On grał, no wiadomo, tutaj Macedonia nie miała jakiegoś zbytnio wyboru, on jest podstawowym graczem, natomiast fajne punkty również, miałeś wybranego Male, napad bardzo fajny, podobny do Tomka, ale tutaj już w obronie i pomocy troszeczkę gorzej. Wiadomo, gdyby Mount zagrał i zdobył jakieś punkty, też by to było inaczej. A, ty miałeś w ogóle Insigne na kapitanie, bo tak właśnie szukałem u ciebie kapitana, kto był, a ty miałeś właśnie Lorenzo Insigne, który nie zagrał. Aj, no to musiało Musiało troszeczkę boleć. Bachmann, e, reprezentant Austrii, również zachował czyste konto, także tutaj mówię, te punkty fajnie powpadały, fajnie na pewno wyglądał napad, ale niestety wreszcie troszeczkę zabrakło. No i tutaj na pewno te dwie zerówki też się przyczyniły do tego, że miałeś tylko pięćdziesiąt dziewięć punktów. No i Bekido, pięćdziesiąt trzy punkty, no i tutaj w oczy rzucają się już dwie zerówki. Alvaro Morata i Dani Olmo. Olmo chyba w ogóle nie zagrał, tak jest. Olmo nie wyszedł do tego spotkania ze Słowacją. Depay, tutaj naprawdę top wybór, jeżeli o to chodzi. Gosens na kapitanie, no troszeczkę już gorzej tutaj wypadł w tej kolejce, ale obrona ogólnie wypadła bardzo fajnie, bo Stekelenburg, Alba i właśnie Emerson zdobyli te punkty, bardzo dużo tych punktów, no bo Alba aż osiem, Stekelenburg sześć, Emerson sześć. De Bruyne również wpisał się czystym kontem i asystą, tak też mi się wydawało, że miał asystę. Havertz również z bramką, no ale znów Kylian Mbappé, po raz któryś on już niszczy po prostu kolejkę fantasy. Gnabry również nie popisał się żadną e, asystą, także no tutaj no ta czwórka zawodników, czyli Olmo, Morata, Mbappé, no jeszcze Gosens wiadomo zawiedli. E, tutaj na, na całej linii, no szczególnie Morata i Olmo. No Morata nie strzelił karnego, Olmo nie zagrał, także no niestety tak się przełożyło właśnie na wynik pięćdziesięciu trzech punktów. No i Turesiu, czterdzieści pięć punktów. Tutaj widzę piątkę obrońców, ale to nie było tak, że ktoś nie zagrał. Insigne chyba nie zagrał, to dlatego, bo wydaje mi się, że ty chyba, jak sprawdzałem wcześniej kiedyś, to ty chyba miałeś Insigne, ale on właśnie nie zagrał i to jest automatyczne zmiany em, się włączyły. Tu, tu użyłeś już dzikiej karty. No Powiem tak, Jarmolenko cztery punkty, niestety w meczu z Austrią nic ciekawego nie zrobił. Alba osiem punktów, Torres, no tutaj widzę, że ta piątka obrońców troszeczkę zaszkodziła tej punktacji, ale również napad, również napad. Lukaku i Mbappé, no okej, jakieś tam punkty zdobyli, natomiast właśnie ten e, Jaremczuk również nie zdobył też bramki. Sterling miał asystę? Nie, przepraszam, on miał bramkę, on miał bramkę, przepraszam, tak, on strzelił to, tą bramkę na jeden do zera. Natomiast tutaj na pewno brak wsparcia w obronie. No wiadomo, Insigne nie zagrał tutaj też z ławki, nie było jakichś ciekawych punktów, żebyś mógł jakoś E, mogło być się to wstawić, no dlatego podobny taki nawet sam wynik jak w drugiej kolejce, natomiast no mówię, mogło być lepiej, gdyby właśnie ci obrońcy troszeczkę więcej tych punktów e, pozdobywali. F C po nalewce, panie Emilu, tylko trzydzieści siedem punktów i tak naprawdę kolejne zerówki się tu rzucają w oczy. Lucas Hernandez i Ciro Immobile, ale oni, jeżeli się nie mylę, Immobile nie zagrał na pewno i ten też chyba nie zagrał na pewno, bo niczym nie zawi-, a nie, zagrał, tylko miał żółtą kartkę. Dobrze, bo właśnie e, nie kojarzyłem Lucasa Hernandeza z tego meczu, oglądałem to spotkanie, ale właśnie nie kojarzyłem go z tego meczu jakoś, dlatego to mi wypadło z głowy. Fiola e, był, e, tak, dwa gole wpuszczone, żółta kartka, też miał zero, zero punktów. No tutaj Courtois ok, Sterling spoko, no Lukaku na kapitanie bardzo dobry wybór, no natomiast tutaj reszta wypadła bardzo, bardzo słabo, niestety, ale no tak się ta kolejka potoczyła. No Ukraińcy, którzy mieli naprawdę Jarmolenko czy właśnie Jaremczuk mieli bardzo fajne kolejki wcześniej, bo Jaremczuk strzelał, Jarmolenko strzelał i asystował, więc gdzieś te punkty zdobywali, natomiast no w meczu z Austrią im to nie wyszło, ale Ukraińcy oczywiście grają dalej, także można dalej na nich stawiać, może gdzieś tam uda się kolejne punkty zdobyć. No i tutaj jeszcze Sterling osiem punktów za strzeloną bramkę, jak na razie dobry turniej rozgrywa Rahim, w dwóch meczach ma dwie bramki, tak, ma dwie bramki, teraz będą grali z Niemcami, to będzie bardzo ciężkie spotkanie dla Anglików, ale mi się wydaje, że będzie jeszcze cięższe dla Niemców, patrząc na to, że naprawdę z tymi Węgrami było im, było im ciężko, dali radę, ale na takim, na takim wiecie, no, no troszeczkę farcie. Panie Karolu, w tej kolejce czterdzieści sześć punktów, Robert Lewandowski na kapitanie, no w końcu, w końcu strzelił, w końcu strzelił dwa gole strzelone, łącznie trzy na tym turnieju, no naprawdę bardzo im było szkoda właśnie lewego po tym meczu, natomiast reszta drużyny, no cienko, powiedzmy sobie szczerze, cienko. Romelu Lukaku sześć punktów, dobre punkty, no ale reszta po jednym punkcie, no jeszcze Zieliński te pięć punktów, no miał te, miał tę jedną asystę e, i Donnarumma, ale reszta to niestety był, był zawód, to był duży, duży zawód. E, ani Alcantara nie zdobył asysty, ani Rüdiger nie zachował czystego konta, Meunier też nie miał asysty, Griezmann też nic nie zaczarował. No tutaj na paru zawodnikach niestety To raczej wszyscy gracze też cię przejechali, więc no niestety taka słabsza kolejka, natomiast i tak udało ci się właśnie dzięki lewemu te czterdzieści sześć punktów, no jest poprawa względem drugiej kolejki, także no na pewno rokuje to dobrze. Ogólnie jakbyście się zastanawiali, dlaczego różne są punkty, ja po prostu jadę tak jak jest ustawione w tabeli aktualnie, tak jak jest teraz. Nie zmieniałem tutaj szczególnie na tę trzecią kolejkę, po prostu już tak sobie sprawdzam po kolei, jak to leci według ogólnego, ogólnych punktów. No i teraz tak, zmęczeni sezonem czterdzieści siedem punktów i historia troszeczkę podobna do Karola, tylko z tą różnicą, że tutaj punkty zdobywał Laporte, tutaj punkty zdobywał Lukaku, jeszcze punkty zdobył Malen, na to i Sterling, przepraszam, nie zauważyłem w pierwszej chwili Sterlinga, natomiast reszta również tak jak w przypadku pana Karola nie wyszło. Niestety nie pykło, Tielemans zero, Rodri zero, oni chyba nawet nie zagrali tego spotkania, tak jest, dobrze pamiętałem. Frenkie de Jong również żadnej asysty, Dumfries również zawiódł, e, znaczy zawiódł, no oczywiście Holandia wygrała, e, natomiast on po prostu no, nie wyróżnił się niczym takim szczególnym na boisku. Hradecki również nie zachował czystego konta, także punktów nie zdobył, Varane tak samo, także tutaj również w podobny sposób pogubione punkty. No i Olaf, na pewno największe zaskoczenie tej trzeciej kolejki. Oczywiście pozytywnym tego słowa znaczeniu, kogo tu miałeś? Kylian Mbappé na kapitanie, Memphis Depay i Georginio Wijnaldum. Już widzę ten duet. No naprawdę zrobił mega, mega, mega robotę. Romelu Lukaku, Ferran Torres, no miałeś taki naprawdę zbilansowany skład, że każdy dorzucił około tych właśnie paru punktów. No tutaj, że Mbappé miał te cztery, że tu wybiło na kapitanie osiem, to też jest zawsze dobrze, tak? Też jest zawsze dobrze, wiadomo, jakbyś miał na Depayu czy na Wijnaldumie byłoby więcej tych punktów, ale kto mógł to akurat przewidzieć? Tutaj troszeczkę gorzej obrona i tak naprawdę Nego, ale reszta zawodników punktowała naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Więc naprawdę super kolejka w Twoim wykonaniu, bardzo dobrze przeprowadzone transfery z głową, naprawdę gratulacje. No i Panie Piotrze, czterdzieści dziewięć punktów, jest na pewno progres względem drugiej kolejki, natomiast chyba to jest problem co u poprzedników, mianowicie Robert Lewandowski na kapitanie, Lukaku, natomiast znów reszta, jeszcze Courtois wiadomo, ale reszta no troszeczkę pogubiła tych punktów. Troszeczkę tych punktów było mało, szczególnie jeżeli chodzi o obrońców, bo też nie było bramek, tutaj nie było też asyst Frenkie de Jong, wiadomo, jakbyś zamienił na Wijnalduma, byłoby więcej, kto mógł przewidzieć. Natomiast tak, czterdzieści dziewięć punktów, no to jest twój jak na razie najlepszy, najlepszy wynik z całej takiej fazy właśnie grupowej. No i teraz zobaczymy, jak to się, jak to się potoczy dalej, jak to będzie w fazie pucharowej, już to jest dwudziestego szóstego czerwca, rusza właśnie Round of sixteen, jedna ósma, potem ćwierćfinały, półfinały, no i oczywiście wielki Finał. No i zobaczymy, może jeszcze tutaj się odbijesz, jak pozmieniasz paru zawodników, jak to będzie wyglądało ogólnie właśnie na, na jedną szesnastą, także życzę oczywiście powodzenia. No i Józio, znów jest progres względem drugiej kolejki. Niektórzy właśnie duży progres zrobili, bo naprawdę te różnice punktowe między drugą a trzecią kolejką są naprawdę duże. Natomiast tutaj też czegoś zabrakło. Lukaku na kapitanie, dobry wybór, Donnarumma, Walker, Torres ee, i drugi Torres, którzy zrobili punkty, jeszcze Jack Grealish, natomiast Harry Kane mógł zdobyć bramkę. Weghorst, on chyba wszedł z ławki, tak jest, bo dwadzieścia cztery minuty zagrał. E, Llorente nie zagrał w tym spotkaniu, tutaj te punkty ci uciekły. Zinchenko i Go, Gosens nie wyróżnili się niczym takim szczególnym. Zinchenko e, zagrał, e, po prostu zagrał i stracił tylko jedną bramkę, ale to nie miało wpływu jakby na jego wynik. No tutaj też po prostu paru zawodników pogubiło punkty, ale jest, jest progres, jest naprawdę progres. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w jednej szesnastej. W jednej ósmej, co ja gadam, co ja plotę, przecież jest jedna ósma. San Diego, czterdzieści osiem punktów, twoja najlepsza kolejka U. K D B na kapitanie, bardzo fajny wybór. Depay, Sterling, widzę, że te nazwiska naprawdę często się pojawiały i nikt na nich się nie zawiódł, także naprawdę bardzo dobre wybory. Oczywiście Courtois, Poulsen nawet, który zdobył też bramkę właśnie przeciwko, przeciwko Rosji, on też w poprzedniej kolejce punktował, też właśnie zdobył bramkę e, przeciwko Belgom, niestety meczu samego nie wygrali, no ale te sześć punktów zrobił, Immobile niestety nie zagrał, no ale tutaj w obronie, tak, ta trójka obrońców niestety e, no nie zdobyła tych punktów, Spinazzola miał zero, nie zagrał, Gosens, wiadomo jak wyglądał mecz z Węgrami, Dumfries, tak samo Sadilek, on chyba też nie zagrał, tak, nie zagrał żadnego meczu na, na tym Euro. No tutaj też w pomocy, wiadomo, kilku zawodników mogło się pokusić o lepszą zdobycz punktową, no i tutaj troszeczkę potraciłeś, ale dobry wybór kapitana, dobry wybór Depaya, także e, też bardzo fajnie właśnie ci to wyszło, jeżeli chodzi o trzecią kolejkę. No i panie Macieju, trzydzieści siedem punktów, wole żeś pozmieniał, pięciu pomocników, ale tutaj tak, obrona na trzy łącznie. E, Pickford szóstka, no sześć punktów zachowane, czyste konto, ale tak, Adama Traore, Torres jeszcze ok, Pogba spoko, e, ale napad też. No też nie był najlepszy, potraciłeś właśnie też punkty w środku pola, no i szczególnie ta obrona, nie? No ta obrona niestety, niestety się kurczę nie udała, no ale liczę, że na Round of sixteen na jedną ósmą będziesz już bardziej przygotowany, e, wczujesz się bardziej w tą grę, no i e, będziesz walczył oczywiście o jak najlepszy wynik. No i Tuptusie, ostatnia drużyna, którą będę oceniał, bardzo dobrze trafiony Robert Lewandowski na kapitanie, natomiast ogólnie twój najlepszy wynik w tej kolejce, także znów jest progres, natomiast reszta zawodników Poza Courtois pogubiło te punkty. Znów Diaz, znów Varane, Digne, Werner, Rashford również no mogli popisać się. No, oni są zawodnikami, którzy są w stanie zdobyć dużą liczbę punktów, natomiast no to nie jest ich turniej po prostu. Ani Rashford, chociaż Rashford bardzo mało grał, on tylko zagrał dwadzieścia trzy minuty, łącznie pięćdziesiąt osiem minut zagrał Marcus Rashford. Marcus Rashford, no nie chcę mówić o Jadonie Sancho, naprawdę, bo Sancho jest mi aż szkoda, że on nie gra. No, natomiast to są też zawodnicy, którzy naprawdę potrafią zrobić różnicę, potrafią zrobić bardzo dużą różnicę i zdobyć dużo tych, tych punktów. No niestety sytuacja jest jaka jest, ale uratował oczywiście to wszystko pan kapitan Robert Lewandowski. No i tak oto, słuchajcie, prezentuje się podsumowanie tej e, trzeciej kolejki. Swojego składu już nie pokazuję, bo tak jak mówiłem, ja też często nie mam czasu patrzeć na te składy, a bardziej emocjonuję się tym, co się właśnie dzieje pomiędzy graczami w tej lidze, e, jak oni właśnie stawiają. Ja lubię właśnie patrzeć na te składy, czym oni zagrali, jak zagrali. To się zawsze fajnie, e, to się zawsze fajnie ocenia. No i zobaczymy, kto faktycznie zyska na jednej szesnastej, kto straci, e, czy jeszcze ktoś, kto się obie, czy na może Olaf, jak znów trafi taką super kolejkę, to może jeszcze gdzieś tutaj się wciśnie na te e, premiowane jeszcze miejsca, będzie bardzo również blisko. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Z mojej strony, słuchajcie, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Nie zapomnijcie, jeżeli on się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i oczywiście trzymam za Was wszystkich kciuki, życzę Wam powodzenia, niech wygra najlepszy. Wchodzimy teraz w decydującą fazę, niestety bez Polaków, ale Euro naprawdę w tym roku jest bardzo ekscytujący, dużo zwrotów akcji, dużo ciekawych spotkań, więc myślę, że będzie co oglądać. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie.